Cześć, witaj na kolejnym mikrowebinarze dla użytkowników aplikacji Ask Mentor. Tym razem temat udzielania informacji zwrotnej, szczególnie przydatny w zarządzaniu dla menedżerów, ale też ważny z perspektywy HR i świadomości tego, w jakim kierunku rozwijać menedżerów. Dzisiaj opowiem o podstawowych zasadach, które powodują, że ten feedback będzie skuteczny i odbiorcy tego feedbacku będą chcieli rzeczywiście go przyjąć i wdrożyć w praktykę. Ale zanim przejdę do tematu, chcę przypomnieć, że aplikacja Ask Mentor wspiera pracowników, menedżerów, HR-owców, sprzedawców w codziennym rozwoju kompetencji poprzez dostęp do bazy wiedzy, poprzez mikroszkolenia, poprzez kursy, które są dostępne z poziomu aplikacji w przystępnym abonamencie. A teraz przechodzę już do tematu informacji zwrotnej. Mówiąc o informacji zwrotnej, będę posługiwał się checklistą Pro Feedback Tools, którą opisałem w checklistach dla biznesu, czyli narzędziowniku, który stworzyłem dla właśnie menedżerów, HR-owców, konsultantów, który w sposób uporządkowany opowiada o tym, co zrobić, żeby ten feedback był dobrze przyjęty. I stworzyłem do tego specjalną grafikę, w ramach której może metaforycznie pokazuję, jak dojść do celu, wysyłając strzały feedbacku. No bo feedback to jest tak naprawdę strzała, która ma trafić do celu, przyczyniając się do tego, że rzeczywiście ten cel, który sobie założymy, zmiana postawy, zmiana zachowania, będzie osiągnięty. Ale żeby ta strzała doleciała do celu, musimy odpowiednio ją naciągnąć. I tutaj potrzebna jest odpowiednia siła, ale też odpowiednie przygotowanie. I w naszej metaforze to naciągnięcie tej strzały to jest właśnie przygotowanie się do feedbacku. I właśnie w feedbacku bardzo ważne jest to, żeby dobrze się przygotować, żeby przygotować to, co chcemy przekazać, żeby nie próbować przekazać szczególnie ważnych informacji zwrotnych bez takiego przemyślenia, co my chcemy osiągnąć i bez przemyślenia tego, w jaki sposób nasz odbiorca może zareagować. Więc musimy tak przygotować argumentację, tak przygotować formę i treść, żeby była ona do przyjęcia. I oczywiście muszą być też odpowiednie warunki do tego, żeby tą informację zwrotną przekazać. Bardzo dużo informacji zwrotnych przekazywanych jest nieskutecznie wtedy, kiedy pojawiają się silne emocje. Emocje, które zniekształcają komunikat, który chcemy przekazać drugiej stronie i osiągamy tak naprawdę odwrotny skutek. Więc pamiętaj, pierwotne przygotowanie przeciwdziała późniejszej porażce. Oczywiście w kontekście udzielania feedbacku, ale także w każdym innym. Przygotowując informację zwrotną, musimy wziąć pod uwagę przynajmniej trzy elementy. Przede wszystkim musi być on opisowy, czyli skoncentrowany realnie na faktach, na tym, co rzeczywiście zaistniało, bez naszej oceny. Na przykład powiedziałeś X, Y, Z. Zrobiłeś to, to i to. Zachowałeś się w taki i w taki sposób. Co konkretnie zostało zrobione? Więc musi to być opis bez emocji.
Musimy też, udzielając feedbacku, musimy też zawsze mieć pozytywne intencje, czyli informacja zwrotna ma być w cudzysłowie prezentem, darem dla drugiej osoby, który sprawi, że będzie on rozwojowy dla tej drugiej strony, będzie on stymulujący tą osobę do bardziej efektywnego działania. W zarządzaniu jest to szczególnie ważne, bo jeżeli nieumiejętnie przygotujemy ten feedback, niestety, ale może on spowodować opór drugiej strony, może doprowadzić do konfliktu, może doprowadzić do urażenia tej drugiej osoby, do tego, że ona po prostu poczuje się niesprawiedliwie oceniona, potraktowana właśnie w sposób nie fair. No i właśnie tutaj słowo ocena ma bardzo duże znaczenie, bo to, czego ludzie nie lubią, to właśnie bycia ocenianym i to jeszcze w taki sposób niesprawiedliwy. Więc pamiętajmy, że feedback musi być opisowy, musi mieć dobre intencje, musi być stymulujący do rozwoju, a nie blokujący ten rozwój. Bo feedback po prostu ma nas rozwijać. I tylko taki feedback moim zdaniem ma sens, nawet jeżeli jest on negatywny. Bo oczywiście o feedbacku musimy też patrzeć z perspektywy pozytywnej, czyli co pozytywnego chcemy przekazać tej osobie, żeby wzmocnić ją na przyszłość. Nawet jeżeli chcemy kogoś pochwalić, chcemy dać pozytywny feedback, to też musimy pamiętać o tych zasadach, o których tutaj mówię, dlatego że feedback nam się zazwyczaj kojarzy z dawaniem tego nieprzyjemnego, tej nieprzyjemnej informacji zwrotnej, ale za rzadko przyłapujemy naszych pracowników, współpracowników na tym, co robią dobrze. I to wtedy właśnie feedback też ma sens. I te zasady mają znaczenie i w negatywnych, i w pozytywnych aspektach udzielania feedbacku, czyli pozytywnej i negatywnej informacji zwrotnej, którą przekazujemy. Więc aby ta strzała nie zboczyła z celu, strzała feedbacku powinna być nastawiona na przyszłość. To znaczy, że musimy komunikować te elementy, które chcemy, aby w przyszłości się zmieniły. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, pastwić się nad przeszłością. Warto udzielając feedbacku spojrzeć na przyszłość. Ma to nawet swoją nazwę, feed forward, czyli taki feedback zorientowany na przyszłość, który jest ucieczką do przodu, można powiedzieć. I wtedy, dzięki temu, że koncentrujemy się na przyszłości, na tym, że proszę kogoś o zmianę zachowania, żeby w podobnej sytuacji w przyszłości zachował się w inny sposób, daję tutaj informację zwrotną, która jest łatwiejsza, lepsza do przyjęcia. I tutaj ważne jest też to, żeby nie było negatywnych emocji, żeby ten feedback dawał tą dobrą energię, żeby unikać mentorskiego, takiego rodzicielskiego tonu, takiego tonu belfra, bo wtedy tak naprawdę ten feedback traci moc. No i kolejnym ważnym elementem udzielania feedbacku jest to, żeby udzielać go jak najszybciej po zaistniałym zachowaniu, które wymaga feedbacku z naszej strony. Im szybciej tego feedbacku udzielimy, tym będzie miał on większą wartość i większą skuteczność dla odbiorcy. Im dłużej będziemy zwlekać, im większa będzie odległość od zachowania, od zaobserwowanej postawy, tym mniejsza będzie jego skuteczność. Więc pamiętajmy o tym, żeby feedback był udzielony jak najszybciej, ale oczywiście nie za szybko, jeżeli towarzyszą temu nadmierne i to negatywne emocje. Bo jeżeli są to pozytywne, to okej, warto od razu działać na bieżąco, żeby wzmocnić ten efekt, wzmocnić zachowanie, które obserwujemy i traktujemy jako pozytywne. Warto pamiętać o tym, żeby udzielając feedbacku trzymać się rzeczywiście tematu, trzymać się celu, który sobie założyliśmy, żeby w cudzysłowie nie rozlać się jak delta Nilu i zbaczać z wątków kluczowych dla udzielenia feedbacku, ponieważ wtedy straci on swoją moc. Feedback musi być skoncentrowany na celu, który sobie założyliśmy. Jeżeli nie będziemy skoncentrowani na przekazaniu tej kluczowej informacji dla odbiorcy, straci swoją moc. No ale pamiętajmy też, że udzielając feedbacku musimy zadbać o to i upewnić się, że rzeczywiście zmiana, której oczekujemy, czy w kontekście zachowania, czy postawy, czy rozwoju jakiejś umiejętności, powinna być w polu wpływu odbiorcy. Jeżeli udzielamy feedbacku i chcemy, żeby ta osoba się zmieniła w jakiś sposób, żeby zmieniła swoje zachowanie, postawę, rozwinęła umiejętność, a ta osoba nie jest gotowa, nie ma możliwości wyboru, brakuje pola wpływu na zmianę sytuacji, jakbyśmy od niskiego koszykarza oczekiwali, żeby zrobił wsad do kosza, tak jak robią to bardzo wysocy zawodnicy, no niestety, ale to nie zadziała. Oczywiście można powiedzieć tak w cudzysłowie coachingowo, że wszystko jest do osiągnięcia, każdy może przekraczać swoje granice, ale pamiętajmy też, że te granice gdzieś tam jednak są. No i jeżeli czujemy, że dana osoba, wiemy, że nie jest w stanie czegoś zmienić, no to trudno oczekiwać po tym, że udzielając jej feedbacku spełni nasze oczekiwania. Takim przykładem, który bardzo często możemy spotkać w zarządzaniu, na przykład w sprzedaży, jest udzielanie informacji zwrotnej osobie, która jest introwertyczna, żeby zachowała się ekstrawertycznie. Oczywiście osoba introwertyczna może zachować się w taki sposób charakterystyczny dla ekstrawertyków, ale nie zawsze i nie w każdym momencie i będzie ją to dużo kosztować. Jeżeli będziemy oczekiwać na przykład w kontekście prezentacji publicznych od osoby, która jest spięta, zestresowana, żeby w trakcie prezentacji posługiwała się humorem i żeby opowiadała jakieś rozluźniające żarty, niestety, ale ten feedback może nie być skuteczny. Więc feedback musi być dopasowany do odbiorcy, musi być dopasowany do potencjału, który ta osoba ma do zmiany. Więc myślę, że to jest ważne. Więc pewne cechy są w miarę stabilne i trwałe, jeżeli chodzi o naszą osobowość i nie ma tu takiej plastyczności, jaką byśmy chcieli, bo oczywiście możemy dać komuś feedback, ale z drugiej strony możemy dać wsparcie i poszukać innego rozwiązania, które będzie już w polu wpływu konkretnej osoby. Nie starajmy się udzielać feedbacku i oczekiwać zmiany w kierunkach, które są po prostu możliwe do spełnienia tylko w bardzo ograniczonym zakresie.
Jeżeli czujemy, że ta osoba nie jest w stanie się dostosować do zmian, które oczekujemy, musimy zastanowić się, czy nie trzeba przemodelować stanowiska pracy, czy nie trzeba zmienić zakresu obowiązków, czy nie trzeba zweryfikować wyzwań, które stawiamy przed tą osobą w procesie pracy. No i ostatnie, na co warto zwrócić uwagę, to to, że musimy upewnić się, że feedback, którego udzieliliśmy, jest rzeczywiście przyjęty. Czy musimy dostać feedback od osoby, której dawaliśmy feedback, że rzeczywiście przyjęła ten feedback, zrozumiała i że chce go wdrożyć w życie. Bo oczywiście nie każdy feedback, nawet najlepiej przekazany, zyska akceptację drugiej strony. Ktoś po prostu może przyjąć, zrozumieć, ale jednocześnie nie mieć gotowości do zmiany swojej postawy, czyli po prostu akceptuje siebie takim, jakim jest i nie chce tej zmiany wprowadzić. Podsumowując, udzielanie feedbacku jest bardzo ważną kompetencją w zarządzaniu, a jednocześnie trudną. Dlatego, że jeżeli założymy, że feedback ma zrealizować cel, jakim jest zmiana postawy, zmiana zachowań, rozwój umiejętności, no to mamy tutaj bardzo często ograniczony wpływ na tą osobę, której tego feedbacku udzielamy, no bo to, co ona zrobi z tym feedbackiem, to już my nie możemy zadecydować za nią. My możemy udzielić tego feedbacku w dobrej wierze, dać wartość poprzez feedback, dać bodziec do rozwoju, stymulując tą osobę do zmiany, ale jednocześnie to ta osoba już musi podjąć tą decyzję, czy chce pracować z tym feedbackiem, czy chce go wykorzystać, czy nie. Zachęcam Was do tego, żebyście pracowali nad umiejętnością przy udzielania feedbacku każdego dnia, żebyście udzielali tego feedbacku jak najczęściej to możliwe, kiedy widzicie i te rzeczy dobre, i te rzeczy do zmiany, te rzeczy, które uważacie są do rozwoju, bo w ten sposób mocno przyczyniacie się z jednej strony do rozwoju ludzi, z którymi pracujecie, ale też jednocześnie wspieracie rozwój swoich kompetencji komunikacyjnych, zarządczych. No i na koniec muszę powiedzieć, że brak feedbacku, brak udzielania informacji zwrotnej to są stracone szanse, to jest stagnacja, no i to jest też brak możliwości skorzystania z bardzo ważnego narzędzia, jakim jest właśnie udzielanie informacji zwrotnej w procesie rozwoju pracownika, w procesie wsparcia jego w wykonywaniu zadań i po prostu motywowania go do pracy. Dzięki za wysłuchanie tego mikrowebinaru. Jeżeli te tematy Cię interesują, zapraszam do tego, żeby skorzystać z bezpłatnego trialu aplikacji Ask Mentor. Tam znajdziecie dużo, dużo więcej informacji, ponad 1200 pigułek wiedzy, skrótów książek, mikrokursów, które wspierają rozwój biznesu w zakresie sprzedaży, HR-u, zarządzania i dzięki temu możecie lepiej, skutecznie budować swój biznes. Dzięki za wysłuchanie. Maciej Sasin, Ask Mentor.